Wygranej. Spodziewałeś się, że to będzie aż tak jednostronna walka?
No nie, no myślałem, że Michał wyżej postawi poprzeczkę z tego, co zapowiadał, no ale wszystko poszło zgodnie z planem, po mojej myśli. Bardzo dobrze mi się boksowało, troszeczkę miałem tam w drugiej rundzie przestój nogi, mnie troszeczkę bolały, ale to może myślę, że kwestia rozgrzewki, później już tak jakby wchodziłem coraz bardziej w rytm, także no wszystko szło zgodnie z planem.
Wygląda na to, że po prostu byłeś dla niego za silny.
No tak mi się wydawało, spychałem go do obrony, ciągle lewa mi wchodziła, także no biłem to, co wchodziło.
Ale też widać było, że ta lekcja, którą dostałeś od, niekoniecznie dostałeś, ale pobrałeś od Tajnera w maju, też zaowocowała dzisiaj.
No też, no każda walka uczy i no tamta mnie sporo nauczyła, także też wyciągnąłem wnioski i też dużo poprawiłem.
Dlaczego zabrakło, żeby wygrać przed czasem? Bo wydawało się, że tak od piątej, szóstej rundy to już Michał generalnie tylko się broni.
Może rękawic lepszych. <laughs> No, mieliśmy te rękawice Pafeny, chciałem boksować Everlasta, ale no tak wyszło, no. Michał nie przewraca się, nigdy nie przegrywa przed czasem, no też to stąd się bierze, no nie trafiłem może czysto celnie na brodę, także no nie mi tutaj oceniać już to, ale no jednak się nie udało, szkoda.
W tym roku jeszcze zobaczymy cię w walce, bo dzisiaj specjalnie ciosów wielu nie zabrałeś.
Z tego, co uzgodniłem z promotorami, to chyba raczej w tym roku nie będę boksował, prawdopodobnie w lutym.
Czy jakieś większe walki się szykują, czy na razie jeszcze będziecie powoli budować ten rekord?
Myślę, że jedna, dwie walki chciałbym zaboksować o może EBU albo o Europy, także no chętnie bym poboksował gdzieś na wyjeździe, także no najlepiej o pas Unii Europejskiej albo Europy, także no chciałbym.
No właśnie pas mistrza Europy, być może się okaże, że nie będziesz musiał na wyjeździe walczyć, bo zawalczysz o ten tytuł u siebie. Rafał Jackiewicz boksuje o pas z Branko, no i może się dołożyć pozytywnie dla ciebie.
No miejmy nadzieję, życzę Rafałowi dużo szczęścia i oby ten pas przywiózł ze sobą do Polski.
No właśnie, byłeś bliski walki z Rafałem, walczyłeś z Branko. Jakie masz zdanie na temat tego pojedynku?
No, wydaje mi się, że jeżeli Rafał nie wygra przed czasem, to na punkty na pewno mu się nie uda, bo tam ciężko jest wygrać, no ale życzę mu naprawdę wszystkiego dobrego i oby mu się udało.
Dzięki.
Dzięki wielkie.